Zobaczcie, jak, jaki tutaj jest lód.
Zobaczcie, widzowie. <laughs> No wszyscy.
Śmiejesz się z widzów?
No nie no, pokazuję im.
Widzowie, to jest ostatnia wycieczka z tą panią. Nie martwcie się, już jej nie zobaczycie więcej. To jesteśmy na lotnisku w Gdańsku.
No.
To jest Adusia. Znana już z serii z Paryża.
No, no.
Tam jest napisane Oslo Torp. Lecimy z Adą do Oslo na Sylwestra. Za dwie godziny powinniśmy być już w Oslo. Norwegia powitała nas śniegiem z deszczem. Przyjemnie. Widać, jak pada. Musimy się dostać z Torp do Oslo. A ogólnie do naszego mieszkania to będą jakieś dwie godziny z tego, co patrzyliśmy.
No i co? Dlaczego ja nie mogę wejść?
No nie możesz, masz zakaz.
Tu mogę.
Tędy możesz. Ja mogę tędy. A nasz plan to dostać się teraz do Oslo. Zaraz to wykminimy. Jest godzina druga, właściwie już po drugiej. Dopiero dojechaliśmy do naszego mieszkania. Kupiliśmy sobie bilet, chcieliśmy jechać pociągiem, ale okazało się, że dworzec nie jest przy samym lotnisku, tylko trzeba pojechać bezpłatnym busem, który co jakiś czas miał przyjeżdżać. No i czekaliśmy na jednego busa, na następnego i nie przyjeżdżały te busy, więc w końcu poszedłem do informacji i się okazało, że o tej godzinie to już nie ma co liczyć na te busy. Także musieliśmy odpuścić sobie ten pociąg, straciliśmy dwieście pięćdziesiąt złotych na tym. No i wyruszyliśmy takim busem polskim, Miami busem. trzy i pół godziny, a, a wylądowaliśmy około dwudziestej. sześć, sześć godzin nam zajęło dotarcie z lotniska do domu. Ale dotarliśmy. Idziemy spać. Dzisiaj jest ostatni dzień roku, trzydziesty pierwszy grudzień. Jesteśmy w... E, jak to się nazywało? Strømmen. W Strømmen.
A nie stromen? Stromen.
Nie, ale mówię z takim akcentem norweskim.
Aha.
Jest wszystko ładne, nie ma żadnych, żadnych jakichś takich rozpadających się bloków, nie wiem, nic tu nie odchodzi. Ulica jest bez żadnych dziur. A.
A mi się wydaje, że to jest sam.
O, bus do Oslo. Tak tu wyglądają przedmieścia, a musimy się trochę spieszyć, bo już jest trzynasta trzydzieści, a zachód słońca jest o piętnastej trzydzieści. Także nie wiem, czy zdążymy pojechać do centrum przed zachodem słońca. Może na zachód słońca chociaż się uda. A bo to jest najcieplejszy dzień jest dzisiaj? Około pięć stopni, nie?
No pięć.
No. A już chyba w poniedziałek czy wtorek ma być z minus pięć, więc już tak przyjemniej nam nie będzie. Taka skandynawska architektura. Wszędzie jest lód. Mówię wam, wczoraj tak padało, śnieg z deszczem. <laughs> Wywaliłem się, jak wychodziłem z taksówki, z taksówki, z busa. Zwróćcie uwagę, że wszystkie burgery są rybne. Tutaj wszystko jest rybne. Oni po prostu są mocno zarybieni. Jeżeli chodzi o ceny tutaj w sklepie, no to jest też całkiem drogo. Kurs tej korony norweskiej to jest mniej więcej dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia trzy bodajże. Czyli na polskie to dzielimy na pół i jeszcze trochę odejmujemy, więc powiedzmy te fasolki kosztują to jest piętnaście złotych. W Polsce z połowę mniej przynajmniej. Tak samo inne rzeczy, sosy, jakieś keczupy. Mamy takiego Heinza, jak w Polsce na przykład ten duży kosztuje czterdzieści jeden, czyli jakieś prawie dwadzieścia złotych. Ten taki przysmak norweski, o którym czytaliśmy, to ten flote pudding, fiskę, czyli pudding z ryby zrobiony, niam.
To fiskę to...
Ale chyba się nie odważymy spróbować. Ze względów edukacyjnych chcę wziąć jakiś taki rybny produkt. To jest ten najbardziej znany pudding rybny. Zamknięte w takim czymś.
A no to jak salceson.
Obrzydzało mnie. No, salceson. Zawsze mnie obrzydzał salceson, nigdy go nie jadłem. Tak samo fiskę puddingu też chyba nie spróbuję, ale no nie wiem, na przykład takie, takie te jestem w stanie zjeść. Fiskę kakery. No dobra, spróbujemy tego. Oni tutaj w sklepie spożywczym nie sprzedają alkoholu takim zwykłym? Są takie specjalne sklepy z alkoholem, takie ogromne supermarkety, gdzie jest sam alkohol.
A nie.
Ile kosztuje?
Oj, pragnę go.
Nie jest taki drogi.
No to weźmy go.
No to weźmiemy. Fiu, fiu, pizzolato.
A jest taki różowy.
Nie, wolę tego. Czy ktoś z moich oglądających widział kiedyś w Polsce wódkę o nazwie Dworek? Bo tutaj taka jest, a ja w Polsce nigdy takiej nie widziałem. Mamy takie odczucia, jak tutaj się znajdujemy, jakbyśmy po prostu pojechali sobie w góry na narty gdzieś, nie wiem, do Austrii, coś takiego. He? Nie no, jest posypane. A w ogóle kupiliśmy takie ładne czacha, ale zrobiliśmy na nich średni interes, bo cztery kosztowały sto dwanaście, ale uznaliśmy, że cztery nam niepotrzebne i zapłaciliśmy za dwa sto dwanaście. Także Niekorzystnie, ale no być może czterech byśmy nie zjedli, także mamy dwa. Wyglądają apetycznie. Jest generalnie mega ślisko tu. Także trzeba naprawdę uważać.
Ja sypią drogi takimi kamieniami, a nie...
Swoją drogą, no kamieniami, widzisz. Za takie zakupy, jak tutaj na załączonym obrazku, zapłaciliśmy sto dziewięćdziesiąt złotych na polskie. No czyli drogo. To, to nie ma co, co dyskutować, że po prostu jest drogo. Z fajniejszych rzeczy to kupiliśmy ten taki ser norweski. Taki, on jest taki karmelowy jakby trochę. Tak wygląda. Czy smakuje? No to zobaczymy. Podobno tak, no. Jakieś tam ze dwa skyry. Zrobimy sobie pizzę, zrobimy sobie spaghetti. Przywieźliśmy trochę jedzenia z Polski, więc na jakieś dwa dni już nie musimy nic wydawać, jeżeli chodzi o jedzenie. Jesteśmy w Lillestrøm, to taka większa miejscowość pod Oslo. Stąd je, można dojechać łatwo pociągiem do Oslo. Mm, bardzo dużo taksówek. No i ta architektura taka surowa, skandynawska. Tutaj ludzie mają buty z kolcami. Na przykład ten pan, który tutaj idzie przed nami, ma właśnie buty z kolcami.
Taka nakładka chyba.
No tak, no takie nakładki z kolcami na buty. Właśnie na, na te, te oblodzone chodniki. Jesteśmy na dworcu w Oslo. Mamy wyjście. Na razie pokręcimy się w tej takiej nowoczesnej części Oslo. Robi się ciemno, więc już te takie te, tą starszą część sobie chyba odpuścimy. I co? Zobaczymy te fajne, nowoczesne budynki, te muzea przeszklone, opery. Tam już widać, to jest chyba opera. Tam za rogiem. E, tak, tutaj za mną jest biblioteka Oslo, publiczna, ta główna, to jest opera. A tutaj mamy fiord. Szkoda, że troszeczkę wcześniej nie przyszliśmy, jak jeszcze było w miarę jasno. Wejdziemy do środka, bo widzę, że tutaj dużo osób wchodzi. O, ładnie.
Tak elegancko, tak z ulicy.
No to co? Dużo osób tak sobie przechodzi po prostu. Ale ładnie. Jesteśmy w operze i wyszło tak, że w sumie moglibyśmy wejść sobie za darmo na ten spektakl. Ale ja zobaczę scenę i wracam.
Tam, zaraz za operą, wyłania się Muzeum Muncha, czyli tego e, artysty, który namalował ten obraz Krzyk. Może wstawię ten obraz tutaj.
No pokaż, jak on wygląda.
Pokażę wam.
No ty pokaż.
No, no, a może ty?
No, no tak.
<laughs> Ale wszystko jest takie schludne. To jest prawdopodobnie jedno z takich naj, najschludniejszych, najbardziej estetycznych miast, w jakich miałem okazję być. No bo wiecie, Paryż czy Londyn, no to dużo też jest jakichś takich naprawdę brudnych miejsc, nieładnych, a tutaj wszystko jest takie mocno estetyczne. Podoba mi się ta skandynawska architektura nowoczesna. Już się robi ciemno, GoPro nie znosi ciemności za bardzo. Ale no właśnie dlatego też przyszliśmy w tą nowoczesną część, no bo wiedzieliśmy, że tutaj będzie ładnie oświetlone. Także spoko to wygląda mimo wszystko. To wszystko jest nowoczesne w tej części. Nie ma tutaj żadnych starych budynków. Prawda, Adusiu?
Prawda.
Myślałem, że tutaj w ogóle ludzi nie ma, no bo tam wcześniej było ich bardzo mało. Ale tutaj jest taka ulica, w której widać, że więcej, więcej tych osób spaceruje. Taka jakiś deptaczek świąteczny. Suweniry. Ciekawe, czy takiego suwenira Ryanairem można przewieźć. <laughs>
No jakby go nadał.
Tutaj ten oto niezwykle imponujący budynek to katedra Oslo. Dla potwierdzenia, że jesteśmy w Norwegii, to są flagi. W każdej stolicy. Louis, Dior, Moncler, Jimmy Choo i tak dalej. Wśród pięknych kamienic. Trzeba przyznać, że naprawdę ładne kamienice tu mają. To jest parlament w Oslo. Jest bardzo ładny w środku, z tego co widać. Widać ten taki wielki żyrandol, e, sufit taki rzeźbiony, pozłacany. Tu mamy taki plac, Grand Hotel, więc podejrzewam, że to jest główny plac w Oslo. Mamy Oslo Eye.
Jarmark jest chyba świąteczny.
No, trwa tutaj jeszcze taki jarmark właśnie, poświąteczny już trochę. Oslo Eye jest lodowisko, które jest darmowe. Fajnie w sumie, nigdy nie widziałem darmowego lodowiska.
Tutaj mamy naprzeciwko tego jarmarku National Theatre. Natomiast no jest to wiadomo, teatr narodowy norweski. Weszlibyśmy do środka może. Tutaj jest park, tam dalej jest już pałac, e, ten Royal Palace. Ale już dzisiaj go nie nagram, bo niestety nie, na, nie naładowałem baterii do GoPro i zaraz mi się rozładuje. Także to by było na tyle już raczej dzisiaj. Siema, to jest moja pierwsza nagrywka w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jedziemy do centrum Oslo. Chodzimy dzisiaj po tej starszej części, po, po tych miejscach, w których jeszcze nie byliśmy. No i co? A wszystkiego dobrego w nowym roku dla moich widzów i stu sześciu subskrybentów. Zdecydowaliśmy się tym razem pojechać autobusem z samego Strømmen do Oslo, więc czeka nas raczej całkiem długa droga, ale przynajmniej możemy sobie popatrzeć na widoczki, jak to wygląda. Norweskie domki, skandynawski styl minimalistycznych domków. No. Vålerenga. A, jesteśmy w dzielnicy Vålerenga. To czytałem, że tutaj w tej dzielnicy są właśnie z drewna, jest dużo domów. Wiem o tym dlatego, że czytałem wczoraj o fajerwerkach w Oslo na Sylwestra i właśnie w niektórych rejonach nie można strzelać i właśnie jednym z tych rejonów była ta Vålerenga, no bo jest tam dużo tych drewnianych domów. Ruter to jest ta, um, transport publiczny w Oslo. Kupuje się przez tego Rutera bilety właśnie. Jest Ruter App i można kupić sobie bilet. My kupiliśmy bilet siedmiodniowy za jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych, ale trochę żałujemy, bo tutaj nigdzie nikt nie sprawdza biletów. Nawet jak się wchodzi na metro czy na dworcu, no nie ma nawet takich bramek, jak są zawsze w metrze, że trzeba skasować ten bilet. Więc podejrzewam, że skończy się tak, że ani razu nam nikt nie sprawdzi tych biletów. Jest środek dnia, koło godziny czternastej. Zobaczcie, jak pusto jest w nowy rok na ulicach Oslo. Praktycznie nie ma ludzi. Turystów to chyba w ogóle nie ma. Jedynie co to jacyś miejscowi, ewentualnie imprezowicze chodzą. Wszystko pozamykane.
W sumie dobry dzień na zwiedzanie. Ratusz Oslo. No i co? Idziemy zobaczyć fortecę. Tam, tam jest chyba forteca. Znaczy na pewno tamtą stronę, a nie wiem, czy to już nie są te budynki tutaj pierwsze. Wycieczkowiec. Centrum Oslo zacumował. Tesla, bardzo popularny samochód tutaj. Jak i inne elektryki. To jest forteca w Oslo. Akershus się nazywa. I chcemy się tam dostać, ale to trzeba chyba jakoś obejść. Jesteśmy na terenie twierdzy Akershus. Twierdza ta została zbudowana w trzynastym wieku, także tysiąc lat prawie. A taki jest tutaj widok z góry twierdzy. Jesteśmy tutaj przede wszystkim dlatego, że jest za darmo. Tak to byśmy <laughs> nie wchodzili. Ale no, darmowe atrakcje zawsze warto zwiedzić. Plus jest nowy rok, więc pewnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent muzeów świata jest dzisiaj nieczynne. Natomiast do twierdzy można wejść chyba o każdej porze dnia. Ciekawe, czy to prawdziwe, czy, czy to podróby. Nie znam się na tym kompletnie. Wydaje mi się, że, że raczej też tutaj takie jakieś może prawdziwe. Aker Brygge. Tak się nazywa ta część. Zresztą ten port też się tak nazywa. Aker Brygge. A Brygge to pewnie most.
O Jezu, patrz tam na górze. Jakie schody mają.
A no, fajne.
Takie gondole.
No. Zajebiste. Na końcu Aker Brygge jest Astrup Fair Family Museum. Muzeum Sztuki.
Plaża miejska.
<laughs> No. Mamy tutaj też śmiałków morsujących. Ale o, tam akurat pani wychodzi. Nie wszedłem do tej wody. Ale pozdrawiam moich morsujących znajomych.
Hej. Mega spoko by było tutaj mieszkać. Jak mieszkać w Oslo, to tutaj. To czego chcieć więcej. Jak zawsze przyszliśmy też do Maka. Na przykład można zjeść sobie taką tutaj kanapeczkę za sto czternaście koron, czyli za pięćdziesiąt parę złotych. Big Mac kosztuje siedemdziesiąt cztery korony, czyli trzydzieści pięć złotych. Sama kanapka. Mamy taką kanapeczkę moją. A Dusia, co tutaj masz?
E, nie, jakieś coś tam salsa z nachosami?
McChickena chyba, tak? Co, coś z kurczakiem. Chicken salsa.
Nie. On jest chyba wegetariański.
Chicken salsa, no tak się nazywa. No jak chicken masz, niunia.
Chicken, a chciałam wegetariański.
I masz tutaj te bataty. Picie zapłaciliśmy za to sto sześćdziesiąt dwie korony, czyli siedemdziesiąt parę złotych.
siedemdziesiąt.
Ostatnia już chyba rzecz, którą dzisiaj odwiedzimy, odwiedzamy, bo właściwie już tu jesteśmy, jest to Royal Palace, czyli Pałac Królewski w Oslo. To, co można o, powiedzieć o Norwegii, no to jest to monarchia e, konstytucyjna. Mają i parlament, i króla. Król Harald piąty rządzi od dziewięćdziesiątego pierwszego roku i mieszka w tym pałacu prawdopodobnie. No, warto odnotować, że jeden pociąg, który miał być o siedemnastej dwadzieścia osiem, będzie o siedemnastej czterdzieści. Także opóźnienie dwunastominutowe. Ciekawe, co się stało. Raczej podejrzewam, że nie za często tak jest. My jedziemy do Lillestrøm, tym najbliższym. I to by było na tyle dzisiaj. Pożegnaj się ze mną.
Z widzami twoimi?
Pa, pa!
Tak.
<laughs>